Szkołę tworzą ludzie i szkoła w dużej mierze jest taka jak jej dyrektor. Ja uważam, że ryba psuje się od głowy, ale też od głowy może się zmieniać, naprawiać. Dlatego też powstał pomysł na stworzenie Akademii Przywództwa Liderów Oświaty, miejsca, w którym możemy rozwijać prawdziwych liderów, osoby, które będą wzorcami dla naszych dzieci, ale też będą tak budowały tę szkołę wraz z rodzicami, otoczeniem, nauczycielami i dziećmi, że faktycznie będą przygotowywać te dzieci do bycia takim samodzielnym, myślącym człowiekiem.
Program APLO jest naprawdę nakierowany i oparty o to, żeby jego uczestnicy byli coraz bardziej świadomymi ludźmi, żeby potrafili oceniać rzeczywistość, w jakiej funkcjonują, jaka ich otacza i do tej rzeczywistości odnosili swoje pomysły, projekty, realne działania.
Tak naprawdę APLO to jest zaproszenie do pracy nad sobą i ze sobą i nad swoim wpływem na drugiego człowieka. I na tym polega ten kurs. No i teraz pytanie, to też zależy dużo od nastawienia, z jakim dyrektorzy przychodzą do takiej akademii. No bo jeśli chcą skorzystać, to myślę, że mogą skorzystać. Jeśli nie chcą, no to wrócą do pracy, będą pracowali tak jak do tej pory.
Przywództwo jest to umiejętność skupiania ludzi wokół celów, które im wytyczam, umiejętność zachęcania ich do tego, żeby podjęli trud wykonania stosownej pracy. Co więcej, sprawienia, że oni odbiorą ten cel jako swój.
Myślę, że wiele osób, myśląc o dyrektorze szkoły, wspomina swoje szkolne czasy i myśli o odległej osobie, która ma władzę, która karze. Takie są chyba jeszcze cały czas skojarzenia. Bardzo pracuję nad tym, żeby nie być taką osobą, która nikogo nie zna i do której się chodzi na dywanik.
Przywództwo to jest, myślę, że jakaś forma realizacji idei, którą się wierzy, no, siłą rzeczy realizacji samego siebie.
Mówią, że tyle jest warte życie człowieka, ile idea, którym służy, albo ile dzieło, które dzięki temu życiu powstaje. Więc ja myślę, że dla mnie właśnie przywództwo w szkole, prowadzenie szkoły jest taką formą realizacji pewnej idei i tego, co dla mnie jest ważne.
Lider, który wyznacza pewne kierunki, wspólnie określa cele, ale też potrafi dać swoją osobą przykład. Potrafi swoim przykładem pobudzić innych do działania, zapalić też do działania, bo to też jest ważne takie przekazanie pewnych emocji.
To przywództwo może być realizowane na wielu poziomach. To nie tylko jest tak, że dyrektor jest przywódcą całego grona pedagogicznego, ale dobrze, żeby byli przywódcy jakichś grup nauczycielskich, przywódcy wśród uczniów. No i dobrze byłoby, żebyśmy wszyscy wspólnie dążyli w jednym ściśle określonym celu.
Dla mnie ważne jest, żeby pracować jak najbliżej z ludźmi i to z wszystkimi ludźmi, którzy tutaj w szkole się znajdują, którzy są tutaj ważni, czyli z uczniami, z nauczycielami i z rodzicami.
Szkoła jest specyficzną instytucją. Jest pojmowana na ogół jako miejsce, gdzie poprzez rozmaite zabiegi formuje się dzieci. Natomiast ja pojmuję szkołę jako społeczność, gdzie dzieci są tylko jednym z trzech równoprawnych składników obok pracowników i rodziców. Kolejność dowolna. Tutaj nikt nie jest najważniejszy, społeczność jest wtedy dobra, jeżeli jest na równych prawach.
Ciągle właśnie staramy się wspólnie określać cele. Ustalamy nasze słabe i mocne strony, organizując różnego rodzaju debaty Open Space, World Cafe, czy też profil szkoły robiliśmy. I robili to zarówno uczniowie, rodzice i nauczyciele na takich wspólnych spotkaniach. Młodzież wie, że rzeczywiście to, co oni mają do powiedzenia, jest bardzo ważne.
Właściwie cała taka filozofia przywództwa, której nauczyłam się w dużej mierze na Akademii Przywództwa Liderów Oświaty od ludzi, których tam spotkałam, trenerów, ale także innych dyrektorów, polega na rozwijaniu relacji z innymi ludźmi. Czyli bycie przywódcą to tak naprawdę bycie w bardzo dobrych relacjach z ludźmi. No, wyznaczanie oczywiście pewnych standardów wszystkim tutaj i pomaganie no, w takiej wspólnym osiąganiu wspólnych celów.
Szkoła we współpracy z domem powinna przygotować dzieci nie tylko do testu, ale w naszym odczuciu do samodzielnego, odpowiedzialnego życia, do tego, żeby młody człowiek mógł się spełniać w przyszłości zarówno zawodowo i prywatnie. I ten projekt Akademii Przywództwa Liderów Oświaty znakomicie wpisuje się w misję fundacji, która dokładnie dotyczy właśnie przygotowania młodego pokolenia, rozwoju młodego pokolenia w duchu wartości, kompetencji, wysokiej kompetencji społecznych.